Cześć, tu Jacek, słynny Bober Zębacz. Dzisiaj premiera zdrapki na dobry rok, bardzo świąteczna. Myślałem, że wypuszczą kalendarz, <clears throat> a tu nici. No ale zobaczymy, co ta zdrapka pokaże. Zanim przejdziemy do zdrapek, oczywiście kalendarium. Dzisiaj mamy czwartek, 10 grudnia. Imieniny obchodzą Andrzej, Bogdan, Bogdał, Bohdan, Brian, Daniel, Donat, Eulalia, Eustachia, Eustachy, Fulko, Grzegorz, Judyta, Julia, Loreta, Maria, Maut, Mechaliades, o ludzie, Menas, Nikoleta, Polidor, Radzisław, Radzisława, Switun, Unierat i Zbigniew. Uf, wschód słońca. A, wszystkiego najlepszego dla solenizantów. Wschód słońca dzisiaj 7:34, zachód słońca o 15:23. Dzień trwa 7 godzin i 49 minut. Jest krótszy od najdłuższego o 8 godzin i 57 minut. I jest dłuższy od najkrótszego o 7 minut. Znak zodiaku rodzony 10 grudnia to Strzelec. Święta i ważne wydarzenia. Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka, Dzień Ochrony Praw Dziecka oraz Dzień Odlewnika to dzisiaj. Ile jeszcze zostało wolnego do końca roku? Według kalendarza do końca roku pozostało jeszcze, wliczając dzisiejszy dzień, 15 dni roboczych oraz 7 dni wolnych od pracy, uwzględniając święta oraz weekendy. Cytat dnia. Pamiętaj, iż twoja własna determinacja, by osiągnąć sukces, liczy się bardziej niż cokolwiek innego na świecie. Cytat Abraham Lincoln. To by było na tyle. <clears throat> Kalendarium zaliczone. Możemy przystąpić do zdrapek, drapania. A więc tak, mamy tutaj dwa premie i bonus. W premii trzeba znaleźć dzwoneczek, w bonusie trzeba znaleźć choinkę i wygrać 50 zł.
W polach 12 pól jest i tu szukamy kwoty. Dwie równe kwoty muszą się pojawić, żeby cokolwiek wygrać. Wygrana 10, 20, 50, 200, 100, 200, 500, 1000 i 10 tysięcy i główna nagroda 500 tysięcy, którą dzisiaj wygram. Haha. Już to widzę. Dobrze, no to jedziemy z pierwszą. Mam 3, zakupiłem 30 zł wkład. I co będzie? Zobaczymy, gdzie to tu się drapie. A tutaj. Pierwsza to kwota to 1000 i główna 500 tysięcy. Czyli nie ma. Stówka 200, czyli pudło. 50 tysięcy, 10 złotych, pudło. Stówka, 500, 20, stówka, 50, 20, 50, 10 tysięcy, na razie pudła, 1000, 10, 200, 50 tysięcy i ostatnie tutaj jest 10 złotych, 10 tysięcy, 1500, 20, 10 tysięcy. No niestety, jeszcze może coś w premii. Dzwoneczek, a tu jest gwiazda, no niestety. I choinka by musiała być, a jest, nie wiem co to jest, iglo chyba. Tak, iglo. Czyli pierwsza zdrapka przegrana. No to jedziemy drugą. Ciemno dzisiaj za oknem, że szok. Szarówa taka. 200, 100, tu też nic nie ma. Tutaj też nie ma. <clears throat> 500, 1000, 20, 50, 10, 500, 50 tysięcy, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 200, kiepsko to widzę, 20, 500, 50 złotych, 50 tysięcy, 50 złotych, 200, 100 złotych. Ach, już myślałem, że stówka, a tutaj 1000. Ajajaj. No, szukamy tego dzwonka. No, znowu nie ma gwiazda. Łyżwa. Także druga też przegrana. Z numerem 14 i 11 przegrane. Z numerem 7. Ostatnia szansa. 10 tysięcy, 50, 50, 10, 10, 500, 100 złotych, 10 tysięcy, 50 złotych, 20, stówka 10, 20, 1000, 50 tysięcy, 500. Zbliżamy się do tej klęski. 20 tysięcy. Szkoda, że tu nie ma symboli. Tak lepiej chyba by to było, niż jakby były symbole, niż te kwoty. 500, 500, 200. Ostatnia 1000, 50 tysięcy. No i ostatnia szansa. Dzwonek jest czy nie ma? Jest dzwoneczek, czyli jest wygrana. A tu choineczka? Nie, iglo. Pod dzwoneczkiem. No 10 zł oczywiście. Czyli mamy jeden, jedyny zwrocik. Gdzie tu są te kontrolne? Teraz mi powiedzcie. R, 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 R. Ale gdzie tu jest? Tu jest. R, dobra. Czyli mamy 10 zł wygrany dzwonek. Dzwoneczku. Poza tym dno kompletne. Czyli na 30 zł wydane, 10 zł wygrane w premii, dzwoneczku, reszta puste. Szału nie ma, dupy nie urywa. No ale cóż, tak to jest. Kto trafi, to trafi.
Ty bobrze, ty. Dobra. Wszystkim życzę dobrego dnia, dużo zdrowia. Pozdrawiam serdecznie. Życzę lepszych, większych wygranych niż u mnie. Najlepiej głównej wygranej. No i to by było na tyle. Także premiera zaliczona. 10 zł wygrane, 20 przegrane, czyli 20 do tyłu. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.